Cześć kochani, tu ja L P S Szariie. Naprawdę bardzo przepraszam Was za moją tak długą nieobecność, no ale wiecie. Szkoła, przygotowania do egzaminów. Powróciłam i to z nowymi pomysłami i nową weną. Jak zauważyliście lub nie, wszystkie filmiki z kanału zniknęły. Otóż były one, że tak powiem, um, beznadziejne. Teraz mam większe doświadczenie, lepsze pomysły i filmiki na pewno będą ciekawsze. Nazwa kanału ani maskotka się nie zmienią, lecz prawdopodobnie zmienimy tło oraz profilowe. Filmiki będę starać się dodawać systematycznie. Co najmniej raz w tygodniu. Może częściej, zależy jak będę miała czas. Będą pojawiać się vlogi, teledyski oraz stwierdziłam, że nagram chyba jakiś serial. Nie mam jeszcze zbytnio pomysłu co do serialu, ale na pewno będzie. Jestem już po wszystkich ważnych egzaminach, sprawdzianach, testach, więc na pewno będę miała czas, żeby powrócić do nagrywania. W mojej kolekcji nic się nie zmieniło. Miałam w pet shopach przerwę około roku. Przez ten czas nic nowego nie nabyłam, ani nic mi nie ubyło. Więc mam nadal te same figurki, tyle samo, ile miałam. Naprawdę bardzo Was przepraszam za tak długą nieobecność, za to, że nie było filmików. Przepraszam też, że zaniedbałam moje youtuberowe koleżanki. Naprawdę bardzo Was przepraszam, ale totalny brak czasu. Mam nadzieję, że teraz nie będzie już takich sytuacji i że filmiki naprawdę będą systematycznie, bez żadnych dłuższych przerw. Ale sądzę, że właśnie nie powinno być takich sytuacji. Kanał, tak jak był wcześniej, pozostanie głównie o pet shopach. I teraz y, kilka ważnych informacji. Nadal mam Skype'a, nazywam się L P S Szariie, wszystko drukowanymi literami. Jakby ktoś miał problem mnie znaleźć, to jako zdjęcie profilowe mam zdjęcie dziewczyny na koniu fryzyjskim. W opisie mam L P S i serduszko. Nie mam Aska ani Facebooka, ale postanowiłam, że jeśli na kanale będzie tysiąc subskrypcji, a wierzę, że te tysiąc subskrypcji na pewno będzie, założę fanpage, przez który będziecie mogli się ze mną szybciej kontaktować. Jeśli ktoś z Was ma ochotę ze mną porozmawiać przez Skype'a, to nie ma sprawy, tylko najpierw musielibyście ze mną porozmawiać, yy, napisać, uprzedzić mnie, żebym po prostu była przygotowana i powiedziała, kiedy mam wolną chwilkę.
Jak najbardziej jestem za tym, aby spotykać się z innymi youtuberkami, więc jeśli byście chcieli, to oczywiście. Na razie nie planuję żadnych shoppingów w najbliższym czasie, ponieważ sądzę, że mam całkiem sporo figurek i na razie niepotrzebne mi jest więcej, ale wiadomo, że w przyszłości tam jakiś shoppingczek będzie, ale w najbliższych jakichś dwóch, trzech miesiącach raczej nie. No chociaż może, ale nie wiem. Mam nadzieję, że te filmiki, które teraz będą pojawiać się na kanale, naprawdę Was zaciekawią i będzie duża oglądalność oraz sporo subskrypcji. Pamiętajcie, każdy komentarz, każda łapka w górę, każda subskrypcja to naprawdę mnie motywuje i do tego się rymuje.